Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Dzień dobry, witajcie, Polski Szatanista z tej strony, a dzisiaj w ramach takiego pierwszego dnia szkoły zagramy w, w moda gry Baldi Basics in Education and Learning.
That's me.
Dzisiaj zamiast naszego tutaj Łysola do, nasz, do jego szkoły zawitały kucyki, no i <laughs> przemieniły go w kuca. Także no, będziemy już uciekać przed, przed naszym nauczycielem kuco, kucowatym. Także no. I zbierać notebooksy tradycyjnie. Zawsze no, zaczynamy.
Oh, hi.
O.
Welcome to my schoolhouse.
Taki mały. A my jesteśmy więksi. Jesteśmy więksi cyklopy, kufa.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Hmm. sześć plus siedem.
And I can't believe it, you're in...
trzynaście. Minus jeden.
Uh-huh, you got good one.
Trzy. Wygląda jak wkurwiony.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter. Problem one. You're doing fantastic.
pięć minus dwa.
Problem two.
Kur...
Five. You're doing fantastic.
O kurwa. Ja pierdzielę.
Problem three. Plus
Co za...
times
Kurwa... Liczby nie...
equals.
Co, skąd te liczby się biorą? Z księżyca? Czy z jakiegoś innego, jakiejś innej planety o nieznanym pochodzeniu? Ja pier... Dobra. Piszemy tam co tyle. Na Matrixa. Dobra. I, I hate every door you open. No to kurwa mamy jeszcze radę. A nie, będzie po nas, jeszcze będzie nas śledził. Będzie nas kurna prześladował. I to za co? Nic nie zrobiłem.
Co? Ja wyszłem z pokoju gabinetu nauczycielskiego, a on mnie kurde nie zauważył. Co to za szkoła jest w ogóle? Zastanówmy się trochę.
Coming ready or here I come.
Hmm? Won.
No running in the halls. fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
To nie było planowane. To nie było kufa planowane.
I am coming ready or here I
Ja się z tobą nie bawię. Spieprzaj. No kurde, wszystkich tu się zamienili w kuca. Siedem. Na beki. No kurde. Teraz se... Dobra, sody se kupimy. Jest tylko dwa notebooksy przed nami. No takie pytanie do was, do osób, jeśli, które w ogóle dochodzą do szkoły teraz. Jak wam w ogóle pierwszy dzień w ogóle minął? Jeśli ktoś chodzi, z, chodzi do szkoły, to piszcie w komentarzach. Co... No kurwa, zostaw mnie! No kurwa, zostaw mnie! Zostaw mnie, szmato. Zostaw mnie. Zostaw. Zostaw mnie. Teraz to mogę.
Dobra, teraz kozie śmierć.
I am looking for you.
Congratulations! You found all seven notebooks! Now all you need to do is... Get out while you still can!
Co? Gdzie? Czego?
<laughs>
Zmiataj stąd. Zmiataj! Won od mojego dupska! Dobra, zamknięte. Teraz tu spierdzielamy na resorach, na sygnale, kurwa! Nie. Dobra. Raz albo nigdy! Kurwa, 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 dobra, kurwa, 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 kurwa! Jest, jest, jest! Ja pierdolę. Udało się tak trzy podejściem, ja pierdolę. Dobra, kończymy na dzisiaj. Nara.